Wojewoda powiedział, coraz mniej. Ukrócenie nie ma możliwości.
Aparaty.
Teraz nawet przy tych 28 osobach, które zostały, to nie ma możliwości, żebyśmy hotel uruchomili. Był taki plan, przenieśliśmy wszystkich na górę, robimy teraz, zaczynamy robić remont od pierwszego piętra, bo pokoje są zrujnowane. Ale nie ma takiej możliwości. Bo jeszcze są dzieci, latają, to wszystko.
Dostać nasze siły.
No teraz dopiero to wprowadzamy.
Nie, bo te wszystkie przylegające rzeczy to jest...
Damy pokazać jeden pokój ogólnie, jak wygląda, dlatego jedna rodzina w tej chwili nie ma, możemy dać pokazać. Dlatego zobaczymy, jakie też są warunki, tak?
One family, they came back to Ukraine for holiday, but they're gonna come back.
Oh, they're gonna come back.
so we can have a look at the room.
Tu idziemy? Zobaczyć pokoje.
Tu mieszkała mama i dwie córki.
Tutaj mieszka mama.
Mom and two daughters.
Tutaj jest toaleta. Każdy pokój jest to samo ogólnie.
Every room looks
Tu był normalny hotel, działało cały czas normalny, było klienty normalne, ale my ustawialiśmy wyłączyć wszystko i dać tylko pomoc dla państwa z Ukrainy.
They used to like use the hotel for everyone, but because of the war in Ukraine, they stopped it.
They stopped it.
Yes, Just a hotel
It's just a hotel.
Council commercial working
for
Uh-huh.
and with hearts, open hearts for refugees.
A lot of open hearts, yes. I mean, it's a lovely hotel, yes. How are they doing okay, the refugees?
Jak się mają ogólnie?
Te ludzie.
Tak, ludzie Ukrainy, to jak się im żyje?
Mi się wydaje, nie jest jak w domu, ale prawie.
Ale czujemy się jak w domu.
Czują się.
Czujemy się jak w domu bardzo, bardzo
Not exactly the same,
No, no.
wdzięczni i zadowoleni, że mamy gdzie mieszkać, że nasze dzieci mieszkają w spokoju, jest cisza, mają jedzenia, no wszystko. Wszystko dla dzieci.
For the head, for the food, no, all the support.
Wonderful, wonderful work you're doing.
Мам, хоч віддохни трошки, а я сяду.